Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o rzeźbiarzu, o niemieckim rzeźbiarzu Ferdynandzie Lepcke, który zapisał się w historii Bydgoszczy. To właśnie Ferdynand Lepcke jest autorem rzeźby Łuczniczki, a także fontanny Potop. Obie rzeźby znajdują się w Bydgoszczy. Ferdynand Lepcke urodził się dwudziestego trzeciego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku w Bawarii. To tam spędził e, wczesne dzieciństwo. Po kilku latach jego rodzina przeniosła się do Berlina. No i w Berlinie Ferdynand Lepcke podjął studia na Akademii Sztuk Pięknych. Studiował w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pod kierunkiem berlińskiego artysty profesora Fritza Schapera. A swoje umiejętności praktyczne Lepcke zgłębiał w atelier rzeźby braci Biber i w pracowniach w Berlinie. Jego twórczość charakteryzuje się em, stylem neoklasycystycznym, czyli nawiąza-, nawiązywaniem do stylu klasycystycznego. Bliższy był mu jednak styl dawnych mistrzów niż nowa stylistyka, którą przyniósł wówczas modernizm. Skłonność ku rzeźbie klasycznej miała swoje źródło w jego zamiłowaniu do antyku. I właśnie to zamiłowanie do antyku spowodowało, że na początku lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku przeniósł się do Rzymu, gdzie właśnie, e, zgłębiał rzeźbę antyczną. Podróżował również do Francji oraz Danii. E, Ferdynand Lepcke powrócił do Berlina i w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku objął w Berlinie stanowisko profesora w Akademii Sztuk Pięknych. W wieku zaledwie dwudziestu siedmiu lat został uhonorowany nagrodą państwową oraz złotym medalem przyznawanym za osiągnięcia artystyczne. Już w młodym wieku był cenionym artystą i poszukiwanym rzeźbiarzem. Tworzył zarówno popiersia, duże pomniki, ale także monumenty. Niestety zmarł w młodym wieku, w wieku czterdziestu trzech lat w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku w Berlinie. Jego najważniejsze dzieła to między innymi posąg Rzeźbiarz w Berlinie, rzeźba Łuczniczka, oryginał znajduje się w Bydgoszczy, czy fontanna Potop, która znajduje się w Bydgoszczy i w Coburgu. Rzeźba Pocałunek, która znajduje się, em, w Ermitażu w Petersburgu, a jej mała kopia znajduje się w Muzeum Okręgowym w Bydgoszczy.
Ferdynand Lepcke zapisał się w historii Bydgoszczy jako autor słynnej Łuczniczki. Rzeźba ta powstała na początku dwudziestego wieku i była jedną z ostatnich dzieł Ferdynanda Lepcke. Była eksponowana na wystawach w Monachium i Berlinie i tam wzbudzała duże zainteresowanie. Dzieło pojawiło się w Bydgoszczy w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Figurę wówczas ustawiono na placu teatralnym obok Teatru Miejskiego. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku rzeźba została przeniesiona na skwer obok muzeum przy ulicy Gdańskiej, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku do parku Jana Kochanowskiego na skwer przy Teatrze Polskim. Rzeźba jest wizerunkiem Bydgoszczy. W naszym materiale postanowiliśmy zdigitalizować natomiast fontannę Potop, która od kilku lat znajduje się ponownie w Bydgoszczy, została odtworzona, a jej autorem był właśnie Ferdynand Lepcke. Fontanna Potop jest jednym z monumentalnych dzieł właśnie Lepkego. Znajduje się w Bydgoszczy, tak jak wspomniałem, została odtworzona kilka lat temu, a powstała w Bydgoszczy w tysiąc dziewięćset czwartym roku i przetrwała w Bydgoszczy do drugiej wojny światowej. Dopiero właśnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku niemieckie władze okupacyjne postanowiły fontannę rozebrać i przeznaczyć ją na cele wojenne. Proces rekonstrukcji fontanny rozpoczął się w dwa tysiące czwartym roku, a został ukończony w dwa tysiące czternastym roku, czyli w okrągłą rocznicę powstania tej fontanny w Bydgoszczy. Otwarcie tej fontanny nastąpiło dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące czternastego roku. W naszym cyklu Bohaterowie historii staramy się pokazywać różne postacie. Są postacie bardzo dobrze znane, jak królowie, książęta czy osoby duchowne, e, uczestnicy wojen i walk o niepodległość Polski. Są również osoby nieco mniej znane, są artyści, są rzeźbiarze, jak nasz wspomniany Lepcke. W ten sposób staramy się zachęcić Państwa do poznawania dziejów naszego regionu i odkrywania województwa kujawsko-pomorskiego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania.